Znajdujemy się pod miejscowością Ostroróg w Wielkopolsce. Jest z nami Kuba.
Witam.
Witam Ciebie bardzo serdecznie. A w tle mamy staw.
Dawny staw, można by tak nazwać.
Dawny staw.
Można by tak nazwać.
Tu była kiedyś, no widać, że trochę wody jest, ale kiedyś tu było więcej.
Tak, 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 tak. Wcześniej, wcześniej, tak jak widzimy, wysokość pól, to tak mniej więcej yy, właściciel tego akurat tutaj gruntu wspomina, że za dawnych lat tyle było wody.
Za dawnych lat, czyli...
piętnaście dwadzieścia lat temu, tak na przestrzeni, na przestrzeni.
I to się skończyło i teraz ten widok jest takim normalnym widokiem, który tutaj możemy zaobserwować.
Tak, tak. Nie dziwi, nie dziwi już, nie?
Nie dziwi. A czemu o to pytam? Bo jesteś właścicielem pola. Tutaj za chwilę przejdziemy, pokażemy Wam, jak to pole wygląda. I z tym jest problem, tak? Jest problem z wodą.
Tak, tak. Tak, no właścicielem co prawda nie, można powiedzieć, że zaopiekowałem się tym polem pod, pod zezwoleniem, za zezwoleniem właściciela. No i co można powiedzieć? Duża ilość roślin, które można by tu uprawiać, gdyby była woda, odpada niestety, bo, bo z tą wodą jest niestety deficyt.
Innym problemem są też zwierzęta, o których wspominałeś, że jest ich tutaj sporo w okolicy.
Tak. No jak widzimy dookoła lasy, tereny, które sprzyjają zwierzynie, która no niestety niszczy te tereny.
Ale pomimo tych przeciwności losu, czyli pomimo tej zwierzyny, na którą nie mamy wpływu i pomimo braku wody, tu trochę mamy na to wpływ, bo to działalność człowieka doprowadziła do tego, że te stany wód są coraz niższe, że ta pogoda się zmieniła, klimat się zmienił, te opady są zdecydowanie rzadsze, pokrywa śnieżna zimą praktycznie nie występuje.
Mhm. Tak. Jakby nie było. Mhm.
Zdecydowałeś się na to, żeby nie poddać się i spróbować jednak być tym rolnikiem.
Tak, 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 tak. Spróbować swoich sił i no jak na razie nie idzie źle, ale to wszystko, wszystko zależy czasami od, od szczęścia, czasami, czasami od, od umiejętności. No wiele czynników wpływa na, na ostateczny rezultat tych prac.
Wspominałeś, że warzywa na razie to jest to, w czym się specjalizujesz.
Tak, tak. No, tak, w tym roku z tego, co, co, co ustaliliśmy, będziemy próbowali uprawy ogórka. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. No ale mam nadzieję, jestem, jestem dobrej myśli co do tego.
Szkołę rolniczą skończyłeś.
Tak, technikum rolnicze, nieopodal tutaj w Szamotułach.
I co cię pokusiło, żeby jednak spróbować swoich sił w rolnictwie?
E, powiem tak, tak.
No nie jest, nie jest to lekki kawałek chleba, umówmy się.
No nie jest to lekki kawałek chleba. Ja z tego, co pamiętam, to od, od najmłodszych lat, od najmłodszych lat się tym interesowałem, od dziecka. Wydaje mi się, że rodzice zaszczepili we mnie taką, tak, taki, taki, tak, zainteresowanie, ogromne zainteresowanie, wręcz nawet miłość do, do, do tej ziemi, do tych upraw, do tych roślin. No i od dziecka cały czas, pomimo tego, że jakieś inne zainteresowania też gdzieś tam się przemykały, no to cały czas to rolnictwo było tak silnie ukorzenione, ze względu też na to, że moi rodzice, oboje rodziców pochodzi z gospodarstwa. Ja sam mogę powiedzieć, że nie pochodzę, bo rodzice już późniejsze swoje plany życiowe powiązali w inny sposób. No ale jednak powróciłem, można powiedzieć, do korzeni.
Do korzeni.
Do korzeni.
Okej, w tak młodym wieku coraz rzadziej spotyka się ludzi, którzy chcieliby się związać z tą ziemią, chcieliby poświęcić ziemi swój czas, wysiłek. To nie jest praca od poniedziałku do piątku, od godziny ósmej do szesnastej, tylko to jest tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku i jesteś związany z tym, co chcesz robić.
Tak. Tak, tak. No przede wszystkim, przede wszystkim też to jest bardzo często loteria. Tak jak, tak jak już tutaj y, mówimy, z jednej strony to jest y, praca bez żadnego obrębu godzinowego, ale z drugiej strony jest to bardzo często loteria. Uda się, nie uda się, jeszcze do tego dochodzą ceny, jeszcze do tego dochodzi pogoda, jeszcze wiele innych rzeczy, które ma na to wpływ, więc no, trzeba, trzeba mieć trochę jednak odwagi, żeby do tego podejść.
Czy mogę zaryzykować stwierdzenie, taka nutka hazardzisty u Ciebie zagrała, że w tak młodym wieku chcesz ryzykować, bo jednak poświęcisz czas, pracę, a tak jak powiedziałeś na końcu, natura zrobi swoje i, i ten plon nie będzie taki, jak oczekiwałeś.
Tak, tak. <laughs> Tak. Tak.
Czyli taka nutka hazardzisty.
Tak, tak, tak. Bardzo często, no tak, można tak powiedzieć, można tak powiedzieć, ale też, yy, też tak jak już powiedziałem, to co czasami nie oszuka się tego, co płynie w żyłach. Tego się czasami nie oszuka i, i co do tego myślę, że tutaj to jest główny powód mojej działalności w rolnictwie, która się no tak na, naprawdę w dużym stopniu rozpoczęła gdzieś tak na przestrzeni dwóch, trzech lat, już tak coraz bardziej, coraz bardziej.
dwadzieścia dwa lata, dziewięć hektarów ogólnie upraw, które masz.
Mhm.
Robisz to sam, dajesz radę?
E, Powiem szczerze, że no samemu byłoby, w stu procentach samemu byłoby ciężko. Muszę tutaj wspomnieć o tym, że no rodzice, najbliższa rodzina, tutaj moja siostra bardzo często, która też pomimo tego, że pracuje w branży całkowicie nie, niezwiązanej z rolnictwem, to, to bardzo często wspomaga mnie w moich, w moich jakichś tam planach. No i też, i też jeden mój znajomy, którego, którego pozdrawiam, który od, od bodajże roku, jeszcze młodszy ode mnie, jeszcze nie ma osiemnastu lat, a muszę przyznać, że w dużym stopniu bardzo go to zainteresowało i do tego stopnia, że jest w stanie poświęcić swój wolny czas, żeby przyjść do mnie, pomóc mi, przejechać się ciągnikiem, więc można powiedzieć, że jest jeszcze w tej młodzieży, nawet młodszej ode mnie, czasami są takie przypadki, gdzie jest nadzieja co do, co do tego.
Ale to ty jemu zaszczepiłeś tą żyłkę do rolnictwa, czy on już gdzieś tą żyłkę chwycił, tak, tego bakcyla i razem z tobą?
Wydaje, wydaje mi się, że wzięło to się z obserwacji moich poczynań, bo to akurat sąsiad.
y, i z chęci spróbowania, wydaje mi się, że w jego przypadku. Y, no i nie ukrywam, że, że, że te właśnie osoby, te najbliższe osoby, które przyczyniają się i, i wspierają i mentalnie, i fizycznie bardzo często, i z własnymi poradami, podpowiedziami, yy, przyczyniają się do tego, że jednak można. Można spróbować, można zaryzykować, yy, można stać się, tak jak tu właśnie powiedzieliśmy, trochę ha-, hazardzistą, trochę, yy, no bo jakby nie było, to rolnik to jest zawód wielu, wielu innych jeszcze po-, powiązanych umiejętności, więc czasami trzeba być mechanikiem, czasami trzeba być stolarzem, czasami, y, hydraulikiem. No i jakoś, jakoś udaje się jak na razie to, y, wiązać koniec z końcem, a jeszcze, y, stawiać sobie coraz wyższe cele.
Okej, jesteśmy na polu, które dzisiaj mieliśmy okazję, miałeś okazję też orać.
Mhm. Orać.
Co to za pole?
Y, mamy tutaj, y, sześć, y, nieco ponad sześć hektarów. Y, gleba od, y, miejscami czwartej klasy, y, głównie piąta i szósta, więc no, można powiedzieć piaski. No i jak, y, można zauważyć, y, widać, że, y, jak, jak sami to odczuliśmy, mocno się kurzy, no bo jak, jakby nie było, y, wody mało, y, klasa ziemi jest jaka jest.
Wody mało.
No i co można więcej powiedzieć? Ugorowane te pole było przez jakieś dwa trzy lata, co najmniej było ugorowane. Nic tu tak konkretnie nie rosło. I to wydaje mi się, że też miało duże znaczenie co do tego, co teraz, dzisiaj tutaj zastajemy.
Miałeś okazję korzystać z maszyny dzisiaj, którą tutaj dostarczyliśmy do Ciebie. Pług Gregoire Besson, rower czterdzieści, obracany czteroskibowy, Aupax czterdzieści jeden dziesięć.
Mhm.
Bardzo szybko usiadłeś w środku, bardzo szybko zacząłeś sam jechać, sam dokonywałeś orki. Twoje spostrzeżenia?
Przede wszystkim na pierwszy taki strzał, jakbym mógł wymienić zalety, które mnie tutaj zaskoczyły, to bardzo dobra praca pługa. Przede wszystkim, no jak można zauważyć, mamy tutaj jakieś resztki po, po, po ugorowaniu, które gdzieś tam nawet miejscami nie, nie, nie daliśmy rady do końca stalerzować. Ten pług sobie poradził z tym, żeby nie tylko to obrócić, ale i zrobić to w taki sposób, że mamy teraz ładne, równe, równo zaorane pole. Także to też główny.
Ciągnik bez problemu.
Tak, dostosowany moim zdaniem w stu procentach do pługa, dostosowanie też mocy ciągnika do, do tego pługa, no i komfort pracy, który też oceniam jak najbardziej na, na dobre.
No, zazdrościliśmy Tobie w pewnym momencie, bo jednak byłeś w klimatyzowanej kabinie. My na zewnątrz, co widać po zakurzeniu, Twoje warunki pracy były zdecydowanie lepsze.
Tak, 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 lepsze.
Wspominałeś o warzywach, bo masz te warzywa, tak?
Tak, tak, tak.
Czy dalej gdzieś poza jakby samą produkcją rolną sprzedajesz to, oferujesz?
Tak, jak już tam wcześniej e, mówiłem, e, W zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, udało się już, że tak powiem, oficjalnie ruszyć z przygodą rolniczą. Założyłem numer gospodarstwa na, na uprawę płodów rolnych i wraz z najbliższymi współpracownikami, z najbliższą no, też rodziną, tak podjęliśmy decyzję, że w tym roku już myślimy, już dość poważnie, już pewne kroki zostały też ku temu poprowadzone, o produkowaniu, o uprawianiu ogórka gruntowego, którego też tutaj mogę zareklamować, ze względu na to, że wcześniejsze lata, które gdzieś wcześniej były te ogórki siane na takie małe ilości, na zasadzie tam gdzieś znajomemu, gdzieś, gdzieś komuś, jak to się mówi, do spróbowania. Te ogórki już się cieszyły bardzo dużym, bardzo dużym zainteresowaniem, a jak w rolnictwie bywa, każdy rok to jest kolejna nauka, kolejne jakieś doświadczenia, więc myślę, że ku doskonałości w tym roku te ogórki będą jeszcze lepsze i mam nadzieję, że będą zainteresowanie tymi ogórkami też będzie.
W takim razie mam dla Ciebie propozycję. Zostaw namiary na siebie, bo kto wie, może ci, którzy nas oglądają w tej chwili, będą chcieli się z Tobą skontaktować i kupić od Ciebie Twoje płody rolne.
Mhm. Tak. No, ja, moje gospodarstwo mieści się w Ostrorogu, niedaleko, niedaleko czterdzieści kilometrów od Poznania. Tutaj nie wiem, czy, czy numer jakiś mógłbym podać.
Jak najbardziej numer telefonu.
Mój numer to pięćset pięć, siedem sześć osiem, cztery dziewięć osiem. Także jeżeli ktokolwiek miałby jakieś pytania co do może zamówienia jakiejś tam określonej ilości tych ogórków, czy, czy pytania związane nawet z przebiegiem dzisiejszych prac, żeby tam porozmawiać sobie, czy też w innych kwestiach, też w kwestiach rolniczych, no o kwestiach rolniczych tylko mówimy, to jak najbardziej, jak najbardziej zachęcam do kontaktu.
Słuchaj, bardzo Tobie dziękuję za czas poświęcony, za to, że opowiedziałeś o sobie, o Twojej pasji, o rolnictwie. Życzę Tobie powodzenia, oby te plony były jak największe, no i żebyś to powodzenie lokalne, na lokalnym rynku warzyw i kto wie, może nie tylko w przyszłości, osiągnął.
Dziękuję bardzo.
Bardzo. A my przeskakujemy dalej i pokazujemy Wam, jak zachowywało się dłuta podczas dzisiejszych testów tutaj na polu koło Ostrorogu. Za nami kolejny test dłut, który przeprowadzaliśmy wraz z ciągnikami marki Aupax. Poprzedni test mogliście oglądać pod koniec zeszłego roku, w listopadzie, natomiast niedawno w miejscowości Ostroróg, niedaleko Tarnowa Podgórnego również, przeprowadziliśmy kolejny dla Was test dłut, tym razem w trochę innych warunkach.
Jak mogliście zobaczyć, pole było ugorowane, gleba była bardzo zwięzła, a także cechowała się tym, że jej struktura była bardzo mozaikowata, występował w niej piasek, więc wyniki są zgodne z naszymi oczekiwaniami. Jak to wypadło? Po zważeniu wszystkich dłut zsumowaliśmy ich wagę na parę, lewy korpus, prawy korpus. Wyniki są następujące. Najbardziej zużył się trzeci korpus. Jest to dla nas pewne zaskoczenie, ale ze względu na glebę, w której pracowaliśmy, to może mieć sens. Zużycie na trzecim korpusie lewym i trzecim korpusie prawym Agricarba pierwszej kategorii wynosiło sto siedemdziesiąt dziewięć gramów. Natomiast najbardziej korzystnie wypadł korpus czwarty, lewy i prawy, również z Agricarbem, ale drugiej kategorii ścieralności, gdzie zużycie wynosiło tylko siedemdziesiąt dziewięć gramów. Bardzo podobne wyniki, chociaż ciut lepsze, wykazały dłuta Gregoire Besson, gdzie para dłut na pierwszym korpusie lewym i prawym zużycie wynosiło sto pięćdziesiąt siedem gramów, natomiast na drugim korpusie lewym i prawym zużycie tych właśnie dłut Gregoire Besson oryginałów wynosiło sto sześćdziesiąt dwa gramy.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie szóstej rano, a shortsy od siedemnastej do dwudziestej drugiej.